Witamy w poradniku, jak przygotować się na deszcz. Bierzemy sobie worki na śmieci z Biedry, zakładamy na skarpety, zaciągamy sznureczek, skręcamy i zakładamy spodnie na deszcz.
Różnica między spodniami żeglarskimi, spodniami rowerowymi.
No.
Żeglarskie, rowerowe.
Aczkolwiek ten patent i tak się nie sprawdza, bo po pewnym czasie woda wynika tutaj bokiem. O, już widać, zobacz, jaką masz szparę.
Dobrze, ale dopóki nie będzie.
Się wchlapie.
Na pewno dużym błędem jest zakładanie tych spodni tak. Wtedy tu się wszystko wlewa. Więc trzeba je założyć na piętę. To jest móc.
Powiedzieć.
Że dzisiaj się dużo wydarzyło, dużo się dzisiaj wydarzyło. Miał być spokojny dzień, mieliśmy sobie jechać. No ta tutaj filmująca właśnie Marysia stwierdziła, że co?
No dobra, no miałam jakieś tam zatrucie pokarmowe, powiedzmy, no ale już jest dobrze, już mi jest dobrze, ale w tym czasie
Po kilku godzinach, po naprawdę kilku godzinach, gdzie czasami były chwile, że było bez kontaktu, po prostu
Literalnie.
Michał zdecydował, że jednak on wraca, ponieważ wszyscy mieliśmy wrócić, bo ponieważ zadecydowali za mnie, że jak jestem chora, to wracamy.
Tak. No jest to dość logiczne z naszego punktu widzenia.
Ale ja nie miałam prawa głosu, teraz wyzdrowiałam magicznie i mam prawo głosu, ja chcę jechać dalej. Michał nie chce, Wiktor...
Jeszcze jakby sprecyzujmy, wyzdrowiałaś wracając 8 km do Zgorzelca.
będąc holowaną na dworzec.
Tak. Na holu.
Nagle, w sumie to mogę jechać.
Dobra, to teraz będą vlogi ja i Wiktor.
Nie wiem, czy będą vlogi, bo kto będzie je montował.
No ostatnio ty zmontowałeś.
Zwykle, no niby tak, ale zwykle Michał montował i to było całkiem sympatyczne, że nam montował vlogi. Nie wiem, może coś będzie, no. Zobaczymy.
Może jak będzie pod tym filmikiem 50 łapek w górę, to wtedy będziemy dalej nagrywać i dalej montować.
Tak, to wrócę. Helikopterem.
A na koniec będzie giveaway i rozdamy wszystkie obiektywy. Nie, na pewno. <laughs>
Nie, no jak będzie 50 łapek, to nie zrobisz za 50 łapek? Pa, pa.
Podziękujmy Michałowi za ten piękny montaż.
Tak.
Jakby tego już nie zmontuję, więc nie wiem, ale...
No i tak to wygląda. Jednak sobie nie pojechaliśmy na razie. Michał rzucił na nas klątwę i mamy flaka.